Dlaczego zwolniłem moją sekretarkę? Dwa tygodnie temu były moje urodziny, ale jakby nikt tego nie zauważył. Miałem nadzieję, że rano przy śniadaniu żona złoży mi życzenia i może nawet będzie jakiś prezent. Nie powiedziała nawet „cześć kochanie”, nie mówiąc już o życzeniach. Myślałem, że choć dzieci będą pamiętały, ale zjadły śniadanie nie mówiąc ani słowa i poszły do szkoły. Kiedy jechałem do pracy, czułem się samotny i niedowartościowany. Gdy tylko wszedłem do biura, sekretarka złożyła mi życzenia urodzinowe i od razu poczułem się dużo lepiej. Ktoś pamiętał. Około drugiej przyszła do gabinetu i powiedziała: Dzisiaj jest taki piękny dzień i na dodatek pana urodziny, może zjemy gdzieś razem obiad. Poszliśmy do restauracji, zjedliśmy obiad w przyjemnej atmosferze i wypiliśmy po lampce wina. W drodze powrotnej sekretarka zapytała, zalotnie patrząc spod rzęs, czy musimy wracać do biura? Właściwie to nie, odpowiedziałem. To może pojedziemy do mnie, zaproponowała. U niej wypiliśmy jeszcze po lampce koniaku. Porozmawialiśmy chwilę. W pewnym momencie zapytała, czy ma pan coś przeciwko temu, żebym przebrała się w coś wygodniejszego? W końcu to urodziny, a urodziny trzeba jakoś uczcić. Najlepiej w luźniejszej atmosferze. Jasne, że nie. Zgodziłem się bez wahania. Poszła do sypialni, a po kilku minutach wróciła, niosąc tort urodzinowy. Razem z moją żoną, dziećmi i teściową. Wszyscy śpiewali sto lat, a ja siedziałem na kanapie, w samych skarpetkach.